Dzień dobry, witajcie w drugiej części webinaru, czy w zasadzie mogłabym powiedzieć cyklu wideo o pięciu narzędziach, dzięki którym w nowym roku nie utoniesz w chaosie nie swoich celów i wzmocnisz siebie w biznesie. Dzisiaj część druga tych narzędzi. Wczoraj mówiliśmy o wspierającym podsumowaniu roku, gdzie zaglądałam Cię do a, przejrzenia swojego telefonu zamiast scrollowania podsumowanie roku i zestawień celów innych. Co w tym telefonie przeglądać, jak przeglądać, to wszystko w poprzednim odcinku. Jeśli już zrobiłaś to podsumowanie, podziel się ze mną wnioskami, jeśli masz ochotę. Jeśli masz ochotę, udostępnij to narzędzie na Instagramie, na przykład oznaczając mój profil Niech idzie dalej w świat. A dzisiaj krok kolejny. Kilka słów wstępu. Plan działania pozostaje taki sam, czyli najpierw o narzędziu, a potem clue um, tych naszych spotkań, czyli zadanie dla Ciebie, zadanie, które pomoże Ci osadzić się w sobie i zacząć ten nowy rok tak, aby łatwiej Ci było realizować Twoje własne cele. Jak zawsze będzie mi bardzo miło, jeśli gdy uznasz, że ten cykl wideo jest dla Ciebie wspierający, jeśli udostępnisz informacje o nim na Instagramie, szczególnie w dzisiejszych czasach, wiesz Ty jak ja, jak bardzo niewysokie są zasięgi organiczne na Instagramie, więc każde takie udostępnienie jest na wagę złota. Wiesz już, jeśli obejrzałaś poprzedni materiał, że zaczynam od krótkiego wstępu o mnie. W drugim i w kolejnych wideo będę sobie ten wstęp w zasadzie darować. On jest zawarty w pierwszym wideo, które nagrałam, czyli w tym wideo, które dotyczy podsu- wspierającego podsumowania roku. Jeśli z jakiegoś powodu chcesz sobie przypomnieć um, fakty o mnie i o moim ponad piętnastoletnim doświadczeniu w sprzedaży, marketingu i rozwoju produktów, albo jeśli to drugie wideo jakimś cudem jest Twoim pierwszym z cyklu, um, zapraszam Cię serdecznie do pierwszego, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mnie. Podobnie z modelem marki nieobojętnej. Model marki nieobojętnej, czyli mój autorski model, w oparciu o który pracuję. Trzy słowa o nim tutaj, bo znowu więcej znajdziesz w pierwszym webinarze. Marka nieobojętna to w moim rozumieniu taka marka, która jest nieobojętna klientom, a zatem to jest ten cel, do którego większość z nas, właścicielek małych marek, dąży. Marka nieobojętna to też marka nieobojętna na świat, czyli taka, która na mikroskalę chce uczynić ten świat lepszym, nawet jeśli ta mikroskala oznacza jeden worek karmy dla schroniska kupiony z przychodów, bo te nasze przychody czasem są jeszcze małe, ale wierzę, I o tym też rozmawiam z osobami, z którymi pracuję, że w małych markach możemy zmieniać świat na swoją mikroskalę i ta mikroskala nie powinna nas paraliżować, nie powinnyśmy zostawiać mm, myślenia o świecie tylko działem C S R korporacji, a tylko tworzyć swój front, bo siła jest w połączeniu tych mikroskali. Jeśli będzie nas wiele, a nas właścicielek jedno, dwu i kilkuosobowych biznesów jest wiele, będziemy miały naprawdę ogromną moc. I wreszcie w trzecim punkcie marka nieobojętna to marka, która jest nieobojętna Tobie. A pracuję w taki sposób, że nie boimy się tutaj rozmawiać z osobami, które do mnie przychodzą, o tym, że podchodzimy z sercem do naszych małych marek, że te nasze małe marki splatają się bardzo z naszym życiem i trudno nam, a nawet nie chcemy zachowywać wobec nich obojętności, a więc y, zrywam, pracując z takim dyktatem, który odziedzi-, odziedziczyliśmy po poprzednich pokoleniach, tego, że profesjonalizm to jest brak emocji, a że profesjonalizm to jest obojętność, że profesjonalizm to jest um, brak uczuć um, względem własnej, e, własnej działalności i tego, co robimy oraz z czym się spotykamy. Oswajam zresztą mówienie o emocjach w biznesie, prowadzę też biznesowe kobiece kręgi, więcej informacji o mnie znajdziesz na Instagramie. A teraz przechodzimy do rzeczy. Zanim druga część, em, druga część ćwiczeń, krótkie przypomnienie, e, modelu czterech żywiołów, w którym pracuję, czyli a, tego, że zaczynamy od iskry, pomysłu, czegoś, co nas zapala do działania, ale potem to, co warto zrobić, to zadbać o uziemienie, zarówno uziemienie, osadzenie w realiach tego pomysłu, jak i naszej działalności, jak i uziemienie nas samych. I to nie to uziemienie, które, mm, jak niektórzy twierdzą, stereotypowo odbiera nam kreatywność, przygważdża do ziemi, tylko wręcz odwrotnie. To jest to uziemienie, które pomaga nam niczym drzewu budować silne korzenie, stabilne fundamenty, od których się możemy odbić, by działać kreatywnie, by działać z mocą, do których możemy wrócić, gdy gdzieś po drodze powinie nam się noga i które dają nam pewność, a na bazie tej pięknej pewności możemy rozwijać swoją kreatywność i możemy rozwijać swoje kreatywne flow, czyli przepływ, do którego tak wiele z nas dąży. No i ostatni element, ten element powietrza, to element oddechu, wytchnienia. Tak też pracuję z markami, żeby nie zapominać o tym, że pomiędzy jednym a drugim cyklem, pomiędzy jednym a drugim produktem, jedną a drugą usługą warto jest odetchnąć, wziąć głęboki oddech i zadbać o siebie, bo wiem dobrze, że parcie za wszelką cenę i zawsze do przodu może się różnie skończyć. No i cóż, i ten noworoczny cykl jest właśnie o tym, żeby zbudować sobie takie solidne fundamenty, stabilne korzenie, które pozwolą nam działać w zmiennym świecie, które pomogą nam elastycznie dzięki tej podziemnej stabilności odpowiadać na wyzwania, które przed nami stawia świat, nie tylko biznesowy, i nie złamać się gdzieś po drodze, budować rezyliencję, budować odporność.
I o tym będzie dzisiaj. O tym, że te stabilne fundamenty pozwalają nam określić, w którym kierunku chcemy zmierzać i nie utonąć w tym noworocznym chaosie zupełnie nie naszych celów, którymi jesteśmy bombardowani z zewnątrz, w tej mm, wizji nowy rok, nowa ja, którą co prawda teraz już trochę się przypudrowuję, żeby mm, nie epatować tym, tym stwierdzeniem, ale jednak często to jest to samo. Um, A może zamiast oddzielać wszystko grubą kreską, lepiej spojrzeć na to, co już mamy, co wypracowałyśmy przez lata, co wypracowałyśmy w ostatnim roku, od czego się możemy odbić, um, co może stać się składnikiem tych naszych fundamentów i zacząć działać z taką perspektywą właśnie, co już mam, stawiać sobie swoje własne cele i wyznaczać um, efektywne sposoby ich realizacji w oparciu o to, co już o sobie wiemy. I o ile ta pierwsza część um, naszych spotkań, wczorajsza, była skupiona na sprawdzeniu, co Ty zgromadziłaś, czego doświadczyłaś, co Ciebie wzmocniło w ubiegłym roku i co możesz z tego ubiegłego roku zabrać do nowego roku, z czego czerpać w oparciu o co budować. Tworzyłyśmy tam sobie taki system wsparcia, system wsparcia dosłownie, bo zgromadzony w folderach na komputerze czy na Twoim telefonie, taką, takie dobre miejsce, do którego możesz wrócić, kiedy pochłania Cię scrollowanie, kiedy zaczyna się wkradać frustracja, kiedy wydaje Ci się, że już nic z tego, że projekt dojdzie do skutku, a Ty jesteś beznadziejna, bo wiem, że czasem i tak sobie wprost mówimy. Ten system wsparcia, który tworzyłyśmy wczoraj, jest po to, jest po to, żebyś miała zgromadzone dowody tego, co już masz, gdzie jesteś, co dają Ci też, co dają Ci też inni, jakie dowody uznania Ci dają chociażby, po to, żebyś miała miejsce, do którego możesz wrócić w trudniejszych momentach. A dzisiaj od Ciebie, jako właścicielki biznesu, przejdziemy w stronę marki. Czasem budujesz markę osobistą i wtedy to jest, to jest bardzo zbieżne. Czasem wiem, że niektóre z osób, które do mnie przychodzą, prowadzą biznesy, które jednak są odrębną marką niż marka osobista, więc różnie to bywa. W zależności od tego, jak jest w Twoim przypadku, tak potraktuj to ćwiczenie, czyli albo będziesz pracować na marce osobistej, albo będziesz pracować na marce, która marką osobistą nie jest, czyli na przykład na marce produktowej. Niezależnie od tego, który wybór jest Twoim wyborem, chciałam Cię dzisiaj przekonać przede wszystkim do tego, że nigdy nie zaczynasz od zera. Bo nawet jeśli zdarzy się tak, że właśnie oglądasz to nagranie i nowy rok jest początkiem Twojej marki, nic wcześniej z tą marką nie robiłaś, to i tak masz zaplecze w postaci swoich doświadczeń, swojego kapitału, swoich zasobów, swoich skilli. I tym bardziej zachęcam Cię do obejrzenia pierwszego nagrania, gdzie będziesz mogła się temu zapleczu przyjrzeć i wzmocnienie odnaleźć w sobie. A jeśli już działasz w swojej marce, czy w marce produktowej, czy w marce osobistej, zgromadziłaś już spory kapitał i dzisiaj temu kapitałowi, temu jak on nas ukorzenia, jak on pozwala nam trwać, jak on pozwala nam się rozwijać i rozkwitać, chciałabym się przyjrzeć i zrobię to w oparciu o mój ulubiony model pracy strategicznej z markami, Brand Key Model. To jest model, który został wymyślony spory czas temu przez Unilevera, natomiast jest on na tyle funkcjonalny, że sprawdza się nie tylko w świecie wielkich korporacji, ale również świetnie w pracy z małymi markami, jedno, dwu, kilkuosobowymi biznesami i w pracy z markami osobistymi. Jeśli zainteresował Cię temat Brand Key Modelu, który tutaj rysuję, podlinkowałam Ci na dole w prezentacji webinar, który nagrywałam jakiś czas temu o strategii, która wspiera. W tym webinarze jest duża część opowieści o tym, czym Brand Key Model jest, o czym są jego poszczególne poziomy i jak może nam pomóc w rozwijaniu tych małych, małych biznesów i tworzeniu nieobojętnych marek. Więc zapraszam Cię serdecznie, bo dziś o całym Brand Key Modelu nie będę mówić za dużo, ale chciałabym się skupić na jego pierwszym, bazowym poziomie. Bazowym poziomie, który nazywa się Ruch Strands. I to są często w tłumaczeniach kluczowe wartości dla marki. Ja w przypadku małych biznesów, um, dlatego tam wyrysowałam korzenie, że troszeczkę rozwijam ten poziom i wychodzę ponad Brand Key Model, proponując to, czemu warto się przyjrzeć. To jest taki model, um, który gruntuje to, co w Twojej marce już jest. Taki poziom, który gruntuje to, co w Twojej marce już jest, który możemy powiedzieć stanowi swego rodzaju D N A marki. Stanowi to, z czym marka produktowa bądź osobista jest kojarzona, co mówią o Tobie inni, jak zapadłaś w pamięć, w jakim segmencie się lokujesz, dla przykładu, czy jesteś bardziej o tradycji, czy bardziej o nowoczesności, czy jesteś bardziej o szybkim czasie realizacji, czy o kraftowym robieniu czegoś na wymiar. Czyli daje takie wstępne wyobrażenie z jednej strony ten poziom o marce, a z drugiej strony zbiera to, co jest właśnie taką stabilną podstawą swojej marki. Czyli jeśli zadałabyś sobie pytanie, bez czego nie wyobrażasz sobie swojej marki u podstaw, czyli na przykład tradycji rodzinnej, Twojego wykształcenia, Ciebie, jeśli to jest marka osobista, um, i tego typu, tego typu elementów, o których zaraz będę mówić szerzej, bo pokażę Ci pytania, które pomogą Ci ten um, poziom korzeni w marce zdefiniować. To jest ten poziom, który jest takim bazowym wzmocnieniem i od niego warto zacząć. To jest też poziom, który jest pytaniem o to, co Ty zabierasz w podróż ze swoją marką, ze swoich wcześniejszych doświadczeń. Um, dla przykładu, dla mnie to jest na przykład um, Ponad piętnaście lat doświadczenia w sprzedaży, marketingu i rozwoju produktów. Um, dla mnie to są, to jest nieobojętność jako kluczowa wartość marki i wiara w to, że możemy tworzyć marki nieobojętne i model marki nieobojętnej, który leży u podstaw. Być może u podstaw Twojej marki też leży jakiś sposób pracy, jakiś wyróżnik, jakaś metoda, którą posługujesz się tylko Ty, bo jest metodą autorską. Być może u podstaw Twojej marki leży jakiś temat, który eksplorujesz przy każdej możliwej okazji. Być może jakieś specyficzne podejście do klienta, jakaś specyficzna formuła warsztatów, jakaś specyficzna formuła produktu, który zawsze zawiera jakiś element. W zależności od tego, co robisz, to ta specyfika, to D N A, te kluczowe zasoby, wartości Twojej marki mogą się lokować w różnych obszarach. Natomiast to, co dla mnie jest ważne dziś, to to, że przyjrzenie się temu poziomowi marki pozwala odpowiedzieć, tak jak wcześniej to podsumowanie roku na takim bardzo indywidualnym poziomie, to tutaj na poziomie marki pozwala odpowiedzieć na pytanie, co mnie wzmacnia, co wzmacnia moją markę, co powoduje, że ta marka stabilnie się trzyma, że ta marka jest osadzona w rynku, że ta marka jest osadzona w kontekście, że nawet jeśli um, prowadzisz jeszcze młodą markę i nie masz tak silnej obecności w rynku, to co sprawia, że ta marka jest osadzona w Twojej wizji, w Twoim wyobrażeniu, że Ty wiesz, gdzie zmierzasz, co Cię trzyma mimo różnych odnóg, które sobie, sobie tworzysz w swoim biznesie, co jest taką silną podstawą, tymi korzeniami, które pozwalają Ci rozkwitać i które pozwalają Ci trzymać się mocno mimo tego, jakie wiatry szaleją na zewnątrz. Szukając odpowiedzi na to pytanie, zanim jeszcze pokażę Ci pytania pomocnicze, zachęcam Cię do tego, żebyś dała sobie czas, żebyś, szczególnie jeśli nigdy wcześniej nie pracowałaś z Brand Key Modelem, bo jeśli pracowałaś ze mną wcześniej na przykład, to pewnie ten model już jest Ci znany, więc będzie to raczej przypomnienie, a jeśli to jest Twoje pierwsze zetknięcie z tematem, to tym bardziej Cię zachęcam do tego, żeby, jak to mówię, wrzucić sobie te pytania pomocnicze, które za chwilę Ci wyświetlę z tyłu głowy i pochodzić trochę z nimi, pozastanawiać się nad tym, co jest w tych korzeniach Twojej marki, co się w nich dzieje, co pozwala Ci złapać to ugruntowanie w Twojej marce. Warto też czasem zapytać innych, zapytać na przykład klientów, jeśli markę prowadzisz dłużej, z czym w takim pierwszym odruchu kojarzy im się Twoja marka. Jeśli dopiero zaczynasz, może warto wrócić do osób, z którymi rozmawiałaś o biznesowej wizji i zapytać ich, co one zapamiętały z tych rozmów i co tam zawsze wybrzmiewało jaki te, jako taki core wartości, czy core działań, czy core sposobu pracy, co było takie powtarzające się w Twojej Warto poszukać, warto podrążyć w tych powracających motywach i znowu pamiętaj, że można to zrobić niezależnie od historii Twojej marki. Jeśli masz markę, którą prowadzisz już jakiś czas, skierujesz się w stronę klientów, w stronę swoich doświadczeń z marką, a jeśli dopiero zaczynasz z marką, skierujesz się w stronę wizji, w stronę wcześniejszych doświadczeń przed założeniem marki. W każdym razie w obu tych przypadkach możesz to ćwiczenie wykonać i namawiam Cię bardzo do tego, żebyś zamiast kolejnych minut scrollowania Instagrama i sprawdzania, jak rozwijają się marki innych osób, pomyślała o swojej, pomyślała o tym, z czego ta marka wyrosła, co ma w D N A, co chcesz zachować, co trzymasz mimo upływu czasu, jeśli ta marka istnieje już jakiś czas. Pewnie zmieniały się produkty, usługi, portfolio, a co zostało, co jest takim corem. To mogą być wartości, to mogą być produkty, to możesz być ty jako osoba, to może być sposób pracy, to może być metoda, to może być czasem nawet język, jakim się komunikujesz, choć o języku mowa na innych poziomach tego modelu, jeśli jest w tym języku coś super specyficznego, też, go, też to możesz tutaj dodać. I Brand Key Model na tym swoim pierwszym poziomie, podobnie jak wczoraj mm, wspierające podsumowanie roku, pokazuje Ci, że nie zaczynasz od zera, że Ty masz wspierający kapitał, a warto tylko go odszukać i się jemu przyjrzeć. Być może właśnie dobrym pomysłem będzie, żeby to zrobić zamiast scrollowania Instagrama, co czasem wpędza nas w niemałe frustracje już na początku roku. No i teraz wspierające pytania, czyli de facto core Twojej pracy, bo chciałabym, żebyś w tym drugim zadaniu odpowiedziała sobie na te pytania. Jeśli przyjdą Ci do głowy jakieś modyfikacje tych pytań, śmiało, to jest punkt wyjścia. Pierwsza sprawa, jak zapamiętują Ciebie bądź Twoją markę inni? Co zostaje im w pamięci? Warto popytać, jeśli masz kogoś, tak jak kogo możesz zapytać, tak jak wspomniałam, jeśli dopiero zaczynasz z marką, pytaj o wizję, o to, o czym rozmawiałaś z osobami, zanim tę markę założyłaś, czy w momencie jej założenia. Jeśli już masz markę krótszy czy dłuższy czas, pytaj klientów, pytaj osoby, które zetknęły się z Twoją marką. Nie bój się tego zrobić. Dlaczego? Dlatego, że czasem dzieje się tak, że co innego jest w naszej głowie, w naszym wyobrażeniu na temat własnej marki, a co innego jest w odpowiedziach innych na pytanie o to, z czym nasza marka jest kojarzona. A czasem okazuje się, że nasza marka w oczach klientów ma zupełnie inny wizerunek niż w naszej głowie, więc to pytanie nieraz odkrywa dodatkowe karty. Jeśli coś takiego się wydarzy, bez obaw, przyjrzyj się temu i sprawdź, czy ta rozbieżność to jest, um, przybiera pożądany przez Ciebie kierunek, czy jednak chciałabyś coś zmienić, na przykład w komunikacji marki, bo to, co widzą klienci, co odbierają klienci po Twojej komunikacji, niekoniecznie jest zbieżne z tym, co chciałabyś, żeby widzieli, odbierali. Więc to pytanie jest kluczowe, nie bój się go zadawać. Innym wariantem jest pytanie, z czym jesteś kojarzona, ty, Twoja marka.
No one są dość fakultatywne, dają podobnego rodzaju odpowiedzi, choć czasem jest tak, że jeśli mowa o tym, jak, szczególnie w przypadku marek osobistych, jak zapamiętują Ciebie klienci czy Twoją markę, bardzo często klienci będą wracać z um, odpowiedzią dotyczącą tego, jak zapamiętali rzeczywiście Twoją osobę, a jeśli zapytasz ich na przykład, z czym jest kojarzona Twoja marka, to czasem powiedzą na przykład o aspektach wizualnych, czyli kolorach marki, powiedzą o języku, powiedzą o profilach w social mediach, czasem powiedzą o jakimś jednym wydarzeniu z udziałem Twojego produktu na przykład, które zapamiętali. Więc choć pytania są podobne, warto potestować oba. Kolejne pytanie dotyczy wartości. Ja je tutaj pogrubiłam nie bez powodu, bo w jednym z kolejnych nagrań będziemy sobie jeszcze o wartościach i o tym, jak mogą nas wzmacniać, rozmawiać. Teraz spróbuj na nie odpowiedzieć bez dogłębnej analizy, jeśli jeszcze jej wcześniej nie dokonywałaś, bo jeśli dokonywałaś, to już swoje wartości masz przeanalizowane. Jeśli nie, odpowiedz mocno intuicyjnie z czucia, jakie są Twoje wartości, będziemy się nimi jeszcze zajmować. Jak Twoja marka powiązana jest z Twoją historią i zaraz pod spodem pytanie, jaka odpowiedź kryje się w Twojej historii. To z kolei pogrubiłam, dlatego że jest dla mnie jednym z takich top pytań. Czasem zdarza mi się, że szczególnie na konsultacje indywidualne przychodzą do mnie osoby, które próbują, co zresztą często robimy też w oparciu o brand key model, uchwycić esencję marki, dojść do tego, co jest takim clue ich marki, co warto komunikować, a potem zająć się tym, jak to komunikować. I bardzo często okazuje się, że odpowiedź o to clue jest w historii, tylko my czasem boimy się tej historii opowiadać nawet sobie, a co dopiero innym. Więc wróć do tego, jaka jest Twoja historia, zastanów się, jakie jest Twoje dlaczego. Um, tutaj oczywiście nawiązuję do Simona Sinka, um, przypomnij sobie jego koncepcję, jeśli gdzieś po drodze Ci umknęły, um, ale też po prostu odtwórz i poczuj tę historię, sprawdź, jakie wątki pozwalają Ci dojść do esencji Twojej marki, pozwalają Ci jeszcze mocniej ugruntować się, rozgościć w tych korzeniach, a przy okazji możesz sprawdzić, czy którymś z tych wątków chcesz się podzielić na zewnątrz, czy zostawić je dla siebie, nawet jeśli one miałyby być zostawione tylko dla Twojej wiedzy, tam często kryje się bardzo ważna odpowiedź o to, co napędza Cię do, do działania, co trzyma Cię na powierzchni, co pozwala Ci wytrwać. Przyjrzyj się swojej historii i sprawdź, jaka kryje się tam odpowiedź. Z mojego doświadczenia ta odpowiedź jest istotna nie tylko w przypadku marek osobistych, także jeśli prowadzisz markę produktową, nie omijaj tego pytania. Co trzymasz pomimo upływu czasu? Też lubię to pytanie. To dotyczy zarówno początkujących marek i wizji marki, która się w trakcie zmieniała, od czego zaczynałaś, z czym jesteś teraz, ale dotyczy równie pięknie tych marek, które już istnieją, Jeśli prowadzisz taką markę, zapewne doświadczyłaś tego, że działo się w niej dużo rewolucji, ewolucji, zmian. Sprawdź, co w tych zmianach ocaliłaś, co jest fundamentalnymi wartościami, fundamentalnymi elementami Twojej marki, co możesz umieścić na tym poziomie korzeni, bez czego swojej marki sobie nie wyobrażasz, czyli co wspierającego dziedziczysz. Czasem jest tak, że zakładamy marki na przykład w bardzo specyficznej branży i dziedziczymy wszystkie tradycje tej branży. Na przykład jeśli ktoś prowadzi markę, w której szkoli ze sprzedaży, tak, zdarza mi się to, to co dziedziczę od innych i teraz decyduję, czy to biorę, czy odrzucam, to jest bardzo często pokłosie takiego podejścia do sprzedaży rodem z lat dziewięćdziesiątych i z call center różnych dużych państwowych firm, czyli nieważne, czy coś komuś jest potrzebne, nieważne, czego ktoś potrzebuje, chodzi o to, żeby sprzedać wszystko każdemu. Zaklęte w słynnym powiedzeniu, że dobry handlowiec sprzeda nawet lód Eskimosom. No nie, zupełnie to nie jest moje podejście, jest wręcz jawnie sprzeczne z moimi wartościami, czyli chociażby z szacunkiem do klienta i z działaniem na własnych zasadach. Więc ja podjęłam decyzję, że dziedzictwo odrzucam. Może ty w swojej branży dziedziczysz coś, co chcesz zostawić i od czego chcesz się odbić. A może w ogóle prowadzisz firmę, która w jakiś sposób wyrasta z korzeni rodzinnych. To też jest twoje dziedzictwo. A może w historii, którą eksplorowałaś chwilę wcześniej, jest jakiś element dziedzictwa, który nie jest takim dziedziczeniem firmy czy marki wprost, ale można o nim opowiedzieć. Być może bez czegoś, na przykład bez ciągłego rozwoju, czy bez uczenia się ciągle nowych rzeczy, nie wyobrażasz sobie siebie i istnienia marki, bo dziedziczysz takie podejście po podejściu, które widziałaś na przykład w swoich rodzinnych biznesach. Czy i co wspierającego dziedziczysz. To nie jest oblig, być może nie czujesz, że masz jakieś dziedzictwo, ale sprawdź, bo może jest tam um, jakiś fajny, wzmacniający element, o którym warto sobie przypomnieć. Co jest w D N A Twojej marki? To takie mm, obrazowe pytanie. Jeśli wyobrazisz sobie D N A e, i przełożysz je na markę, co by w nim było? Jakie potencjały są w tym D N A? E, co już z tego D N A aktywujesz? Jakie geny, a co dopiero chcesz zaktywować? Co chcesz mieć w takim podstawowym zasobie, zasobniku swojej marki? Co jest dla Twojej marki kluczowe? Sprawdź. E, Co jest dla Ciebie ważne, a co już masz? Tu cały czas nawiązujemy do tego pytania, które w ogóle patronuje temu cyklowi wideo, czyli sprawdź, co już masz. Więc teraz to jest moment na to, żebyś zastanowiła się, co już w swojej marce wypracowałaś, albo jeśli zaczynasz, co wypracowałaś myśląc o wizji, strategii, biznesplanie tej marki.
Co jest kluczowe i co chcesz zawrzeć na tym poziomie korzeni. I z czego, co zrobiłaś do tej pory, możesz czerpać, myśląc o takim rzeczywiście bazowym, stabilizującym markę poziomie. Odpowiedzi na te pytania zapisz sobie i spróbuj, kończąc to ćwiczenie, wydestylować z nich taki core, czyli te elementy, które rzeczywiście chciałabyś zapisać u podstaw Twojej marki. Być może to będzie jakaś wartość, na przykład dbałość o detale. Być może to będzie Twoja osoba, jako osoba, która jest dla tej marki kluczowa. Być może to będzie element Twojej historii, a, która jest założycielską opowieścią marki. Być może to będzie sposób, w jaki komunikujesz się z klientami. Być może to będzie Twoja stylistyka, jeśli zajmujesz się rzeczami wizualnymi. Być może to będzie, będą w ogóle jakieś wyróżniki Twojego stylu, jeśli na przykład jesteś architektką wnętrz. Być może to będzie specyficzne połączenie Twoich skilli, bo być może na przykład piszesz książki, ale jesteś też ilustratorką. Być może to będzie specyficzny motyw, który pojawia się na przykład w biżuterii, którą tworzysz. Zachęcam Cię bardzo mocno do połączenia w tych korzeniach różnych obszarów, czyli świetnie byłoby, gdyby z jednej strony znalazły się tam właśnie takie elementy, które można zauważyć na zewnątrz, patrząc na markę, czyli właśnie na przykład motywy, materiały, metody pracy, sposoby pracy, um, tego typu rzeczy. I to, co jest ukryte nieco głębiej w tych warstwach korzeni, czyli Twoje wartości. Czasem te wartości marki będą jeden do jeden takie jak Twoje wartości, czasem z nimi zbieżne, ale jednak um, trochę inaczej ulokowa- ulokowane. Sprawdź i postaraj się połączyć te poziomy, definiując swoją markę. Um, Świetnie byłoby, gdyby na końcu z tego ćwiczenia zostało Ci kilka słów w formie mapy myśli, w formie rozpiski właśnie na takim rysunku korzeni. Jeśli, szczególnie jeśli wiesz, że chcesz dalej pracować z brand key modelem, to warto to wpisać w ten schemat klucza, który pokazywałam Ci na poprzednim, na poprzednim slajdzie. Także zastanów się, co jest u podstaw Twojej marki, co możesz traktować jako korzenie Twojej marki, co pozwala Ci się uziemić, do czego chcesz wracać także w tych trudniejszych momentach, gdzie chcesz mieć to wzmocnienie zaplecza i co pomoże Ci, albo już wiesz, że pomaga Ci pięknie rozkwitać. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek już jutro. Zapraszam Cię serdecznie. Jeśli ten bądź poprzedni odcinek uznajesz za wspierający, będzie mi super miło, jeśli podzielisz się nim na przykład w social mediach lub w jakiś inny sposób przekażesz go tym osobom, które mogłyby być zainteresowane, zainteresowane tym, żeby nowy rok w swoim biznesie rozpocząć na własnych zasadach i nie utonąć w chaosie nie swoich celów i scrollowania podsumowań roku i celów innych osób, tylko określić to, jak i z czym my chcemy działać i co już masz, od czego możesz w tym nowym roku zacząć. Do zobaczenia jutro. Hej!